Witam Was na kanale Góralski Ogród. Dzisiaj powiemy sobie o planowaniu pomidorów w szklarni, w tunelu. Szczególnie ten film dzisiejszy jest dla osób, które dopiero zaczynają uprawę pomidorów w tunelu bądź w szklarni i nie wiedzą, jak zaplanować, jak zasadzić, jak rozrysować, czy rozrysować, czy planować, ile tych pomidorów będziemy w tej szklarni mieć, czy nie trzeba. Myślę, że warto. Myślę, że warto planować takie nasadzenia w szklarni, w tunelu, bo wtedy wiemy, ile mamy miejsca, wiemy, ile sadzonek powinniśmy przygotować, a tak, no to potem albo kupimy za dużo, albo za mało, albo przygotujemy za dużo tych sadzonek. No jeszcze jak będzie ich za dużo, to możemy rozdać, no ale może być też za mało i później będzie za późno, żeby wysiewać. Ja co roku robię takie planowanie pomidorów w szklarni. I tutaj Wam pokażę jeszcze, jak nie miałam szklarni, tylko był to tunel foliowy. Wtedy miałam ten tunel foliowy podzielony na dwie grządki. Po środku był chodnik. I jak widzicie, no ja ze względu na to, że mam małą przestrzeń, to miałam upchane te pomidory. Miałam je sadzone mniej więcej co 40 cm. Pomidory się powinno sadzić co 50, tak się mówi, ale jak posadzicie, jak nie macie miejsca i posadzicie co 40, to tutaj widzicie też piszę w rozstawie 40-50, 40-50, czyli można pomidory sadzić w takiej rozstawie. Czasami jest to też zależne od odmiany i będzie podane, że 50, a czasami tak jak właśnie tutaj dla tej odmiany Andrus jest podany ten odstęp 40 do 50. Czyli między roślinami możecie spokojnie planować ten Rozkład 40, 50, jeżeli ktoś chce, to nawet 60, jak ma dużo miejsca. Ja sadzę te pomidory na przemian, czyli nie w taką krateczkę, tylko jakby w taką szachownicę, powiedzmy. I jakby mam trzy rzędy. Raz, dwa, trzy rzędy z tej strony i raz, dwa, trzy rzędy z tej strony. I tych pomidorków zmieściło mi się więcej. Ja tą szklarnię mam w rozmiarach 2,5 metra na 4 metry. No i tutaj tak to wyglądało 2 lata temu. Tutaj przy okazji też widzicie, jakie miałam odmiany. Warto sobie właśnie takie zapiski co roku robić. W kolejnym roku, to tutaj mam gdzieś, bo cały ten zeszyt to są już zapiski z kilku lat. Kolejny rok, czyli w tamtym sezonie, miałam już inny układ grządek. Tak się zastanawiam, że ten, co Wam pokazywałam, to był nawet 3 lata temu. Bo ten układ grządek już mam 2 lata, a teraz będzie trzeci sezon. W momencie, kiedy postawiliśmy szklarnię, postanowiłam zrobić inny rozkład grządek. Na środku duża grządka, ona ma około 80 cm, po bokach grządki 40 cm. I tutaj mam z jednej strony miejsce na, no to akurat tutaj mam napisane papryki, bo tutaj było od strony południowej. No i tutaj miałam no w tym roku pomidory. W tym sezonie, co minął. No i tutaj widzicie też, to właśnie było posadzone tak na zasadzie takiej mijanki i też co 40 cm. Jeżeli sadzimy pomidory co 40 cm, to prowadzimy na jeden pęd, ewentualnie na dwa pędy, jeżeli widzimy, że ta roślina chce rosnąć na dwa pędy. Ale nie prowadzimy wszystkich pomidorów na dwa pędy, ponieważ mamy gęsto posadzone te pomidory. Jeżeli sadzicie pomidory co 50 cm, a nawet co 60, to wtedy możecie prowadzić na dwa pędy, na trzy pędy, bo jest na tyle miejsca. No i w tym roku, plan na ten rok, szklarnia będzie poszerzona.
o kolejne 2 metry, czyli będzie 6 na 2,5 i tych pomidorków zmieści mi się o wiele więcej. Dalej sadzę na mijankę i 3 rzędy. U mnie się to sprawdza. No i tutaj na tych mniejszych, węższych grządkach oczywiście jeden rząd. Mam wyliczone, że tu mi się zmieści 14 sztuk, tutaj 14, tutaj 35. No i no tu na pewno będą pomidory. Z tej strony też będą pomidory. A tu się jeszcze zastanowię, czy nie posadzę ogórków. Zobaczę. Czy jeszcze jakieś tam właśnie inne warzywa, owoce, bo to niektórzy mówią, że oberżyna to tak między warzywem a owocem. Oberżynę, czyli też w tym roku, w tym sezonie, co minął, tą oberżynę miałam, ale mi nie zaowocowała, kwitła, ale nie zawiązywała owoce. Być może ze względu, że była jedna. Jeżeli coś wiecie na ten temat, to napiszcie w komentarzach, że czy właśnie oberżyna musi być więcej sztuk niż jedna, przynajmniej dwie sztuki, czy one są samopylne, czy nie. No i to by było, słuchajcie, na tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do planowania nasadzeń w szklarni, do planowania układu w szklarni, w tunelu, tak? Jak będziecie mieć w tym roku? Czy dwie grządki, czy jednak jedna grządka? Czyli tak jak tutaj miałam wcześniej, nie? Czy jednak jedna grządka na środku. W tym układzie jest lepiej, ponieważ tunel ja mam taki w kształcie typowego tunelu foliowego, czyli taki półokrągły, ten dach. I w środkowej części ja mam najwyżej, a pomidory, wiemy, zazwyczaj lubią rosnąć wysoko. W tej części przy ścianie mogę posadzić pomidory samokończące, które są niższe i które spokojnie sobie tam będą rosły. Czy jednak wolicie mieć rozkład właśnie na dwie grządki, czy na trzy grządki? Napiszcie w komentarzach. To by było na tyle. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłego planowania ogrodu na ten sezon i trzymajcie się ciepło.